Pada śnieg, pada śnieg, palą się bałwanki. Kurwa mać, kurwa mać, ktoś zajebał sanki. Renifery to frajery, ciągną Mikołaja. A Mikołaj jest pedałem, ciągnie je za jaja.
Och, ale świąteczna atmosfera.
No ta, tylko szkoda, że ja musiałem wszystko ro...
Zamknij się!
Kurwa!
No witam. Widzę, że Billy ładnie wystroił tą chatę.
Hech, danke, danke.
Tata?
Mikołaj?
Mikołaj!
Mikołaj?
Ho, ho, ho! Widzę, że Billy ładnie wystroił tą chatę.
<gasps> On zna moje imię.
No pewnie, że z...
Dosyć tego.